I lega. A.
Mhm.
O, heroróżdżka.
Wygrałeś?
No zajebiście, że ją ukradniesz, świetnie.
Nie, sam przyjdź.
No bij to, no kurwa. Co za łeb kwadratowy. Dobra. A.
<sighs>
No, szkoda. No i Henryk.
Fem...
Dobra, F-kuj to. Łe, i czemu na tanca?
Tancerz ostrzy.
Ja pierdolę. Jestem obrażony, jestem obrażony, kurwa.
Dla najlepszej profy, kurwa.
czterdzieści lat temu miasto mnie poczęło.
Dobra, bij tego idiotę. O, no jo.
czterdzieści pisze.
Wczoraj była. Czy dzisiaj była?
No teraz piszę coś o kopalni.
Nie no. <laughs> Wczoraj. O. <laughs> Dobra. Ewka chyba, co? O, ale dał.
Ma skrzynkę przynajmniej do kolekcji. Do wschodniego tunelu jaźni się tepnąłem.
O, unibuty, napala. Ty chyba pierwsze w życiu moje takie. Dobra, us- ustaweczka na grabarzu wygrana, cztery na cztery S.
Trop.
Co, co macie do powiedzenia, chłopaki, na ten temat?
S.
Dobra, spierdalaj, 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 Kuba, kurwa. A
No kurwa mnie leczył.
Złapałem po kolei.
dobrze, dobrze się... Dobrze, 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 dobrze.
E, zapraszamy do D G na dziewięć trzy, otwarta rekrutacja. <laughs> I na chuj ja tu przychodzę, powiedz mi. <laughs> Ja nie wiem. Dzień dnia to samo, ale nie, to jest...
Torbę, nie?
Sorry, tych niebieskich jeszcze nie miałem. Co?
Po torbę, nie?
A, po torbę, no jo, faktycznie. Dobra, jak obstawiacie dropa? Ja myślę, że... A.
Terrorystkę obstawiam do ciebie.
No, ja myślę, że siedemset dwadzieścia siedem ka i dziewięćset cztery dla mnie, golda. Ty, trafiłem, ja pierdolę. Dobra, co tam mamy w drugiej turze? Aha. <laughs> Jeszcze mniej hajsu, no ta.
Torbę.
<laughs> Nigdy, nigdy to się nie zmieni. I co, co tam, Hela?
Czemu mnie wyjebało? O, już jestem.
O kurwa, runka.
O kurwa!
Oby moja, oby moja, na pewno moja.
Nie no. Jest gaz na gazie.
Kurwa.
Smocza run.
O, widziałeś?
Zajebisty, kurwa, rytuał.
<laughs>
Tak oddało, że ja pierdolę.
Weź. Daj spokój.
Ty ogólnie...
Bito.
Bije to. O, ale sypnęła.
No, zajebiście dało.
<laughs> Aha.
Oho.
Nie, no tragedia jest. Nie no, nam nigdy nic nie spadnie, ty, tak szczerze.
No raczej nie.
<laughs> O kurwa, ile her. Na osiem osób, sześć her, ja uniteleporty na mam Lambo. No tak. Ech, kurde. Dobra, co tam z Umibozu? O kurwa, hero, wow, wow, wow.
No, przybojki.
sześćdziesiąty dziewiąty już na rycerzu Cwelu.
Ry <laughs> Rycerz Cwel. <laughs> Kurwa. No, ładnie dzisiaj posypało. A i pozdro dla Piotrka Parkinga, co pojebał Umibozu z Mamlambo.
Z buty do Andaru się zżygam.
O, ale sypią, ty.
Coś se tam odpalaj.
No se odpalam, dzięki za pozwolenie, Igor, nie?
No, proszę bardzo. A jak ciężkie hard expienie. Trzysetka sama się nie wbije.
Szef, szef. O, Mordhenik klasycznie. Kurwa, pusty.
I co, i klasycznie, taka sama reakcja zawsze.
O, kurwa, spierdalam. <laughs> I co tam dzisiaj Umibozu? O kurwa, hero.
Mm.
Dawno nie było. A u was jak, chłopaki?
Ja pierdolę.
Unii! Unii!
Ja pierdolę.
To jest to. Zawsze chciałem dropnąć tą Unii dwurękę.
<laughs> Zjebany kolos.
Bo no, nie chce mi się ten...
Dobra, co tam Hela? O kurwa, ale poszalała.
Chodź do prawego.
Dwie minuty będę.
Do prawego? No dobra, niech ci będzie.
Nagrywasz piraty, o.
Prawda?
Nagrywam piraty, F K. O, zajebiście. Dobra, go next.
I nic.
Dobra, bij. No dla Domina będzie, nie? O, no to spadła kurwa lega.
No nie z tego, z następnego.
Pięć legend. A, z następnego, dobra. No, dawaj, bij.
Jo. A co mu się odkleiło?
Tanca, tanca na sto cztery cztery. O, nie zdążyłem szybciej nagrywania włączyć. No nic. Jak tam Hela? O, klasycznie.
Co?
Pięć razy to powiedziałem, jak coś.
No co?
O kurwa, oddał.
O kurwa, jak posypał, ty.
Wiedziałem.
Ale, ale herka.
Dobra, to zostawcie mi hełm na maga.
Po co? Co?
Nie, z czaszek i z Heroika.
Kurwa, no te piraty to naprawdę, nie?
A.
Oni nigdy nic nie rzucą.
Czyli...
No, fajnie dają.
No fajnie dają, kurwa, dupy chyba.
A ta, ta Herosz?
No normalnie przez, przez yy, dodatki te zewnętrzne.
Kurde.
Autoheala. Henry.
Siema.
Co się stało?
No kurwa, w pizdę dostałem od grubego, dostałem w pizdę od Suweczka, kurwa, dostałem w pizdę od, od Kuby, dostałem w pizdę...
Na co się wkurwiłeś?
Ach.
Ale ode mnie też chyba dziesięć dostałeś.
<laughs>